Siemeczka, witam was ponownie na kolej... w kolejnej walce. Ja, ja to zawsze mam problem z, ze wstępem, jak, to, jak widać.
Z, gro... Z czym masz? Z grą wstępną problem, co?
Z, ze, wstęp, ze wstępem. Ten, ten on nieobecny tutaj oczywiście się odzywa. Eee, walczy, wal, <laughs> o, popsuł cały wstęp, no nic, jak widzicie, zawsze tak z Piotrkiem wychodzi.
Aha, sorry. Weź to wytnij, wytnij to może.
Eee, to się wytnie jak zawsze. Eee, <laughs> tak, w każdym razie zaraz mi zabraknie tlenu, wypływam. Tak, miał być ładny wstęp. O, czekajcie. Nie no. <laughs> Ja to sobie ładnie zaplanowałem, że wychodzę, tu będzie światło mnie raziło, a Piotrek mi się schował. <laughs>
Ja zrobiłem wejście smoka, o co ci chodzi?
No ale dobra. E, jak pamiętacie, ostatnim razem z odcinka Piotrka skończyliśmy w kanałach. Hmm. Chociaż...
Jaki jest problem? Widzisz tą strzałę? Jak ja mam dosięgnąć <laughs> tej strzały?
<laughs>
Coś poszło nie tak. Aaaa! Złapałem! Mam!
Brawo ty. E, tak, bo Piotrek uczy się łapać strzały, wyciągać je i odzyskiwać.
Tak jest. Możemy grać w tą grę?
Możemy.
Dobra, nie żyjesz, sprawdzałem tylko.
Nie marnuj amunicji, tak powiedziałeś przed wstępem.
Nieprawda. Masz to nagrane?
Tak. W sumie tak.
W życiu się nie zgodzę.
Dobra, lecimy, panie. Bo zaraz ci pizza przyjedzie.
Ja sobie w sumie wezmę pistolet, wiesz, bo na pistolet mam więcej ammo.
O, bierz apteczkę.
Dej! O, a to gazę mam tylko, ale oszukali.
Nieważne, to już znajdziesz alkohol i masz apteczkę. Dobra. Puk, puk, puknij.
Nie, tego się nie otwiera. <laughs> Chyba słyszały, czekaj. Uciekaj! Ej, zombie na szczęście.
Nie teraz! O,
Ała, ej, ej, ej,
O nie.
błagam, nie teraz!
ej, ej. Zamieniłem się w jakieś potwory.
Giń.
O co chodzi? Ej, Wojtek, ja się trochę... O! Gdzie zabić?
O mało nie padłem na zawał.
<laughs> Tak, Piotrek, strzelaj do wszystkiego, co się rusza.
<laughs> Ups.
To jest bardzo dobry.
On jest bezpieczny, mu nie ufam. Tu jest baseball, on może być w sumie do wzięcia?
Kim on jest? Michał.
Nie chciałem cię przestraszyć, Michael.
Dobra, dobra. E, Troy mówiła, że przyjdziesz. Boże, dobrze, że nie widziała, jak się zląkłem. Już nigdy by mnie nie wzięła na poważnie.
Zabujałeś się, co?
A jak? Widziałeś ją? Dlatego się zgłosiłem na ochotnika.
Więc ryzykujesz życie w walce z hordą zombie po to, by zaimponować dziewczynie?
Stary, przed epidemią największe moje osiągnięcie to była szóstka z dyktanda. Czaisz? Troy by nawet na mnie nie spojrzała.
No nieźle.
No to teraz łapię każdą okazję, jaka się trafi.
Niech ci będzie.
Co tu jest do zrobienia?
Ta, a, okej. Próbowałem dokończyć, ale nie wejdę wyżej niż dziewiąte piętro.
Zajmę się tym.
Musisz zrobić tak. Weź materiały wybuchowe, włącz piece gazowe i umieść ładunki w konkretnych mieszkaniach.
Eksplozję utworzył wzór, którego nie będzie można uznać za przypadkowy, tak?
Jeśli zdołają to wyjaśnić, pierwszy im osobiście kurna pogratuluję. No to zasuwaj. Pierwszy przystanek masz na dziesiąty.
No a taki cwaniak. Nam dyktuje, co mam robić. Piotruś? Aha, okej. To bierzemy fajerwerki.
Mogę tutaj... Czekaj, moment. Co robimy?
Ja wszystko wziąłem. <clears throat>
Wojtek, czy on się nas wystraszył?
Tak, ciebie.
Nie mogę strzelać do obcych.
<coughs> Twoje milczenie było dla niego zabójstwem. Znaczy się przestraszenie.
<laughs> Nie wiedziałem, co powiedzieć. Wojtek Kowalski.
Tak, jasne. Po prostu...
Jakie brak miejsca? Przecież mam silny... Ała,
Po prostu przyszła ci pizza.
nie?
Ach, już myślałem.
Nie, kolego. Ty nie osądzaj ludzi, dobrze?
A co?
<laughs>
Dobra, już nic nie komentuję, chodźmy.
To co robimy? Prowadź mnie, szeryfie.
Otwieramy skobel i lecimy.
Kobel? Co to jest kobel?
No skobel, to to, to co właśnie otwarłem. Puk, puk, who's there? We.
Co?
Puk, puk.
Co tam? Wojtek, tu są drzwi.
Koniec. No niesamowite. I nawet winda.
No, tylko...
O nie, i znowu w pracy.
To nie działa, wiesz? <laughs>
Ja żartuję oczywiście.
Tyk.
Coś zrobił.
Włączyłem windę.
Jasne, a winda obok się pali, no to, to jest sens.
Jedźmy nią, nie? <laughs> Co tam, mordo?
Ja się trochę boję.
Jak u ciebie? Jakby to u żony słychać?
Eee, zmarło się biedarce.
Wiesz, że stoisz jakby w... Dziwnie stoisz w ziemi, jakbyś się zapadał.
Tak samo, skaczesz.
Nie, właśnie, to ty nie, nie, co nie?
Ty tak robisz.
Tak robisz.
Co do...
Nie.
Ociek ten.
Coś musiało zablokować szyb.
Chyba obgryźli linę.
Nie działa.
O. E, to ty wyskocz pierwszy.
Które? Wow! Wojtek, o, o, o.
Co on tu robi?
Isi.
O. O nie.
Zaraził mnie.
Też to masz?
Tak.
Tak, już tak. Na razie.
O, lubię szybę windy. Tylko ja tu...
Tylko że tu się złapać nie da, moment.
O co tu chodzi? Ała! Dobra, wchodzę. Powoli, ale jest. Teraz tak, tylko teraz czekaj.
A.
Tu. A do boczku. Cyk.
Patrzcie, cwaniaka.
Widziałeś to? Oglądało się Spidermana, jak się było młodym.
No ja dzisiaj oglądałem akurat.
<laughs> No to jesteś młody.
Come Home. Coming Home? Coś takiego.
A to tego nie widziałem jeszcze. O, to mam zaległości.
To jest ostatni film ze Spider-Manem, z tym młodym aktorkiem.
Tak, tak, tego nie widziałem właśnie. No, no.
Fajny.
Tylko Peter Parker. Oj, to chyba tędy, chodź.
Tak to wygląda.
Michael, jestem na dziesiątym.
Tu gaz cieknie.
Super. Szukaj mieszkań numer sto pięć, sto sześć, sto trzydzieści cztery i sto trzydzieści siedem.
Ładny obraz. I zdjęcia. Ups, spadłem.
To pięć.
To ty?
To ja.
Powiedz, że to ty. Tak, to ty.
<laughs> Kto inny?
Dobra. Yy, nie wiem, kolega?
O, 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 o! Ja pierdzielę! Nie! O! O, o, o! Ja, czekaj się! Ryci! Jezu!
<laughs>
Jak się wystraszyłem! Co? Aż zadupciłem tak pornowani. <laughs> Jak się wystraszyłem.
Szkoda, że tego nie widziałem.
Ona klęczała? Ja do niej poszedłem, jak tak wstała i nam się rzuciła.
Piotrek?
Ej, tęsknię za Outlastem, normalnie, ja sobie myślę, jak Ja nie trafię. Czekaj, ten, co ten zombie ma?
Chyba ich poraziło.
No a mnie też. Ten ziomek ten. Mogę się wyleczyć.
Dobra. Ty jeszcze żyjesz, Mendo.
Plany, apteczka. Okej, enter, dziękuję. Wylecz się. Co ty mu zrobiłeś, go tak trzepie prąd?
E, nic.
Okej.
Tak to jest, jak się wkłada palce w gniazdko.
Okay. <laughs> I widelec.
<laughs> I dalej.
Nie, ten pies jest martwy albo nie w stanie, ja mogę podpowiedzieć.
Coś ty tu zrobił?
Dobra, jednak żyje. W sensie on nie żyje, ale... No ma fajne jelitko.
Czemu psujesz psa?
Już zepsuty był, jak wszedłem.
<laughs> Nie ruszaj się.
Wojtek, zostaw go! Kawa. Dobre rzeczy. O, o, on jest... Nieważne. Double kill! Widziałeś to?
Widziałem, piękne.
Dwóch jedną kulą. O fuck, Woj Wojtek, Wojtek. Dobra, już mi się szarża skończy. <laughs> Fajnie.
<laughs>
Ty. Tam w domku jest ktoś, czekaj.
Kawę ma. Po co zombiako... Wow!
Tego, to, to jest plujący. Uważaj. Pięknie.
Nie ruszaj się. Ty to...
Ja to plujki idę.
Jakie to obrażenie zadaje?
Marlena, zostaw! Dobra, w cyca strzeliłem.
A ten co? Zabił się.
Jedną strzałą. Wiesz, kto go zabił? Ja.
Ta.
No, dostał strzałę do mnie.
Po obiciu przeze mnie.
pięćdziesiąt dolarów. Aha, ten. A ten to w sumie nie wiem jeszcze.
Apteczka.
Chyba przyćpał trochę, wiesz? Obstałem, że było zdjęcie rodzinne i wziął leki, bo pewnie jego żona zginęła.
Piotrek. Odkręcam gaz.
Co? Czekaj.
Dobra, pierwsze mieszkanie z głowy.
Wojtek.
Co?
Tam chłopaki coś jedzą chyba.
Hehe. Fajnie. No nie ruszaj się.
Wojtek, widziałeś kiedyś gang zielonej strzały?
Yy, możesz założyć.
<laughs> Nie, bo każdy z nich ma strzałę w głowie i do mnie idą. <laughs> Chodź zobaczyć, to fajnie wygląda.
Skończyłem z drugim mieszkaniem.
Już idę.
<laughs> No nie, przewrócił się. Wojtek, chodź!
Gdzie ty jesteś?
Co jest?
Raz.
Michael!
Patrz, patrz tego, patrz jaki on zrobiony. <laughs> Chodź z przodu zobaczysz.
Michael, uciekaj stamtąd! Ratuj się!
A właśnie o tym.
Chyba strzały zbieram.
Zbieraj strzały. Nasz Michael chyba zginął.
A trudno, ja mam strzały.
Ja też się nim nie będę przejmował. Uuu!
Yy... <clears throat>
Otwórz te drzwi.
Ale pizło, synu. Przecież ja mogłem w to wcześniej strzelić. Ale zrąbałem.
Mogłeś. Piotruś.
Słucham?
Oni tu przyjdą.
Że do wybuchu, tak? Może nie.
A czemu słyszę, jak jakaś
Horda umarłych biegnie w naszą stronę?
feministka biegnie?
Nie wiem. Nie, feministka to byśmy widzieli wcześniej nawet.
Wow!
Co?
Ta krew.
Eee, widzi.
Co to było?
To ja. To nie ja byłam. Oj, ale ładnego he...
Ło, to ty!
Ty, ale hedzika ładnego sprzedałeś teraz. To była feministka.
Racja. Zabiłem go, tak? Przypadkiem.
Czekaj, idę po jej, idę po jej hajs. Co, że nie żyje, nie przyda już się jej. Nie wstaniesz? Dobra.
O, Piotrek!
O! Synu!
Co tu się wydarzyło teraz? Czekaj, bo wszyscy tam padli.
Dobra.
Butle dostał. Wybuchnie, chowaj się!
Kabum!
Pizgło.
Nie no, po cichu to zróbmy, no nie?
<laughs> Tak, to może być rozwiązanie tego problemu. Wojtek, chciałem ich przeszukać, ale zostały tylko dwie ręce i pół ciała.
Ups.
To ja będę teraz... Maszyn! Ło! Też miałeś takie slow motion?
To fajnie wyglądało.
Tak uderzyłem i takie slow mo się włączyło.
Dobra, koniec zbierania. Ja wiem, że to nam się przyda, ale... Piotrek?
Tutaj coś jest za drzwiami.
Może nie otwieraj tego.
Okej. Przekonałeś mnie w sumie. Części metalowe i sznurek, dobrze.
Co mamy dalej robić? Bo tam w sumie była dziura i ja nie wiem, czy...
To trzeba wejść do góry na pewno. No i jeden jeszcze jest na tym piętrze. Nie, też tam na, do góry. To trzeba wejść do góry jakoś.
Zbierajmy to stąd.
No dokładnie. Taśma klejąca, przyda się.
Tu nic nie zrobię. Ja już nie mam miejsca w ekwipunku.
Ja też właśnie już nie. Dobra, trzeba znaleźć jakieś schody. Coś zaraz wykminimy. No, tu jest dziura, chodź.
Dobra. Wiesz co, nie schody. Jest? Tam jest dziura. Wcześniej jak szliśmy.
Tylko właśnie to po... Ej, właśnie to powiedziałem.
No bo ja już wcześniej mówiłem o tym.
Ja mówię, ej, tu jest dziura, a ty wiesz co? Nie, nie schody, tam jest dziura. Wojtek, po...
Bo ja cię nie słuchałem.
Wojtek, pozwól tutaj.
O, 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 o,
<laughs> Ja cię pierdzielę!
e, ja nie wiem, czy ja tam chcę iść.
Uczcimy to fajerwerkami. Wszystkie muchy odleciały. <laughs> Ja wiesz co, karabin brzmi dobrze. O, kolega jest. Eustachy Motyka, chodź tu. Headshot, baby!
O, skąd to się wziął?
Odbieg. Z tyłu szedł.
Słyszysz to?
Ej, ty słyszysz ten płaczące dziecko?
Tak.
Tobie też się to nie podoba? Ono stąd dochodzi gdzieś. To ja załatwię tamte mieszkanie, a ty to wcześniejsze, dobra? A, ja muszę czekać na ciebie.
Bo tam płacze dziecko.
To u mnie chyba, wiesz? Tak, u mnie. Jezu, ale to jest creepy.
<laughs> A to tylko zombiaki.
Weź, ja tam... To jest tak creepy, ja nienawidzę dzieci w horrorach. To jest najgorsze, co może być.
Ach, grałeś ten Outlast.
Tak, grałem.
I tam jeszcze inne.
Najgorsze, co może być, stary. Dziecko jeszcze na, na długim korytarzu, to jest... O Boże. Otwórz te drzwi ze mną, chodź tu.
Już idę.
Oczekiwanie na innych graczy w sensie mam.
To ja się napiję zielonego napoju. Słuchajcie, bardzo dobry Shrek.
Wojtek, tu płacze dziecko, możemy je zabić?
Yy, Shrek, sh szejka. <laughs> Zrobiłem sobie szejka, słuchajcie.
Już się boję. Nie, nie otwieraj tego.
Wasze zdrowie.
Czy, czy to płacz dziecka?
Nie, to nie, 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 nie. Jo!
Jocie.
Co to było? Wojtek, ta gra się robi straszna.
Jezu, co to takiego?
Wojtek! A! Gryzie się z tyłu. To zahacza o jakąś taką lekką inwazję. Nie gryź mojej tętnicy! I to mnie zabili mnie. Wojtek, powiedz coś. Wojtek nic nie słyszę.
A, sorry, wyłączyłem ten. Jestem, jestem. To, e, to miało cię przerazić.
No fajnie. <laughs> Przeraziło. Już nie powinni wstać.
<laughs>
Ale co to teraz było, ja się pytam.
Wiesz, że musimy tam iść?
No to go. Aha, do tamtego mieszkania. Aha, do tego, co dziecko tam było, nie?
Piotrek?
Dzida! Ale... Skręcił mu kark.
Coś ty zrobił? <laughs>
On mu skręcił... Miałem napisane uspokój, on mu skręcił kark.
Jest to jakaś forma uspokojenia.
Ej, tu jest inne dziecko w środku. No nie, to głowa czyjaś.
Dziecko w dziecku?
Dobra, załatwione.
Super. A tego, dałbyś radę tu z powrotem? Zdecydowanie nie odmówiłbym teraz pomocy.
Coś go chyba gryzie, nie?
Po co?
Ida, Wojtek.
Słuchaj. Hej, suczy synu! Jezu Chryste!
No, ja też tak powiem.
Michael?
Jakbym nie dał rady, musisz... Boże, nie! Zabrać detonator, wiać stąd i wywalić to wszystko w powietrze!
Polecam, dobra, tak.
Michael, uciekaj stamtąd i wracaj do Troy, teraz! Po prostu zostaw detonator! Michael!
Wojtek,
Aha.
Michael!
zgubiłem się.
A ja idę za tobą. Ach, jak ten łosiek.
<laughs> Na pewno daleko dojdziemy. <laughs> Ja się zgubiłem, a ty idziesz za mną.
Tego się boję właśnie.
Nie, tu są windy. Dawaj tu, Wojtek, tu jest winda. Ciągnij ze mną!
Ja ci nic nie mogę zrobić.
A. Za szybko naciskacie tak...
Będę ci chronił plecy. O, skrzyneczka! <laughs>
<laughs> Super. Nie, czekaj, bo... A to tak. A ja chciałem skoczyć w dół. <laughs>
Właź do tej dziury.
Na parter!
Szybciej, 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 szybciej.
Ej, ja już widzę, jak to zombie wyskakuje. Nie.
A jakby tak przeciąć liny?
No nie, no czemu się zepsuła na trzecim, no. A nie, nieważne. Wow.
W sumie to, to chciałem zrobić. <laughs>
To ty zrobiłeś?
Jak, nie, bo było jakby tak przeciąć liny i w tym momencie ktoś przeciął te liny, czy coś takiego.
<laughs> Uwaga.
Ło, on mnie zabił!
To on ma za młotek!
Wow!
Ratuję mołotowu.
Uwaga, wybuchnie!
Uratowałem się.
Czemu on się nie umie zamachnąć?
Spoko, uratowałem cię.
Dzięki, Piotruś.
A, nie ma za co.
Ja z tą siekierą dużą byłoby ciężko mi.
Jest. No, a ten duży nie żyje, tak?
Chyba tak.
Dobrze. Okej, u mnie słabo z amunicją, tyle ci powiem. Gdzie mamy zejść?
Eee,
Jeszcze niżej, dwa piętra, nie?
to tak jak u mnie, więc spoko.
Mam chyba z dziewięć pocisków łącznie tylko. Tu są schody, chodź. Panujemy plecki, jeszcze mam jeden pocisk. Aaaa! No strzałem tego z buta. Znowu!
Gdzie jest nasz kolega?
Dobra, mam nadzieję, że z Michaelem wszystko w porządku.
Ej, ej, ja go prawie nie znam.
Mam detonator. Chodź tutaj, Piotruś.
Gdzie ty jesteś? Czekaj. Dobra, widzę cię. I co mam z tym zrobić?
Ja teraz naciskam H. Ja jakieś zawody...
No dobra. Aha, wydostać się z budynku chyba, tak? O to chodzi. No, dobra.
Go?
To?
No to go. O, otwarte.
<laughs> O! Aha, tu jest ten.
Okej. Ups, to nie tak. No tak. Ja ci ratuję tyłek.
Ej, chciałeś zawody!
<laughs>
Ja nie mam czasu na przepływanie, jestem za stary. Nie! <laughs> Już nie wiadomo, jak
No, użyj tej drabiny.
bliżej. Coraz szybciej.
Ej, jakiś figurka jest, figurka chyba, no coś takiego.
Nie! Tak? O, wygrałem. A ty masz figurkę?
Aha, nie powiem ci gdzie. To się nie mogłem to wygrać, ale to była figurka. A, opuść budynek, ja nie chcę opuścić budynku.
Nie było figurki. Nie ma tu figurki.
Możemy jeszcze jedną misję, czy kończymy odcinek?
Yy, jeszcze chwila.
Jak, jak to wygląda z czasem u ciebie?
Mamy jeszcze dziesięć minut jakieś.
Ja biegnę, bo się zgubiłem.
Ty, gdzie jest ta figurka? Nie było tu figurki.
Nie wiem, żartowałem.
Jaka?
<laughs>
Wyłaź! Oszukańczu. Oszukanie, oszukaniec jesteś, wiesz?
Ho, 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 ho. A ty, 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 ty.
Mam już detonator. Teraz zobaczymy, o co w tym wszystkim chodzi.
No, wielkie jedno wybuchnięcie jakby tylko chodzi.
So, słuchajcie, przepyszny shake, jogurt naturalny, banan, kiwi i co? I, i,
Ta, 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 ta.
i to zielone takie. A co jest zielone?
Trawa jest zielona.
Nie.
Nie?
Nie szczaw. <laughs>
Nie wiem, rzepa?
Takie liście zielone.
Bóg szpan.
Nie.
Ej, wyszliśmy na zewnątrz w końcu.
Patrz, bo robimy kabum.
Tak jest, nie działa to uderz. To jest hardcore. O cię, cholera.
No i co zrobili? X?
Nic nie... To jest smutna buźka, widzisz?
A!
Smutna buźka.
Creeper!
Crane, doskonale!
Mam nadzieję, że to wystarczy. Skontaktowałaś się z Jade?
Ale po co to jest?
No, żeby nie zbombardowali.
Jade, to ty?
A.
Że pokazanie, że to...
Ale to czemu smutna buźka?
Bo oni określili, że tylko zombiaki tutaj są.
Więc wierzysz mi teraz, że jestem po waszej stronie?
Tak, kuźwa, lecę. O.
Co za skurwysyny!
A patrz, cwaniaki, oni chcą nas zabić.
Cholera, Crane, jeśli naprawdę jesteś po naszej stronie, musisz skontaktować się z G R E.
No.
Muszą powstrzymać bombardowanie.
Wiem, ale straciłem jedyny sposób na dotarcie do nich.
Hej, słuchajcie, Savi wykombinował sposób przebicia się przez zagłuszanie. Potrzebuję jednak waszej pomocy.
Świetnie. Jade, słyszałaś? Musimy się spotkać.
Tak. No dobra. Spotkajmy się w czerwonym budynku przy szmaragdowym kanale.
Piotruś będę widział w nocy.
Stamtąd ruszymy dalej.
Tak ja bym chciał.
I Crane,
Zbieraj algi.
tutejsi zarażeni są jeszcze bardziej zajadli od tych cudownych.
To szukaj?
Takie świecące niebieskie coś było, no nie? W wodzie. Widziałeś?
Nie wiem, ale tu coś świeci, czekaj.
Ale w wodzie.
Ale ten... No właśnie jestem w wodzie.
No to jak się świeci na niebiesko, to to jest to, bierz.
Ale pod wodą to jest, czy na wodzie?
Tak.
To tak.
Co to mi tam mryga?
Pod wodą czy na wodzie? Tak.
Pod.
Nie widzę tego. A jest, dobra.
Nadchodzi noc? Piotrek?
W sensie uciekamy?
No chyba, no nie?
Chodź na brzeg.
O, panie! Gdzie ty jesteś?
Wojtek, tu jest ten zły.
Wiem, ich jest trzech.
Tak.
Czwarty jest koło mnie.
Skitrałem, skitrałem się, skitrałem się, czekaj.
Aha, i tutaj masz.
Spotkaj się z Jade w czerwonym budynku za szmaragdowym kanałem. A, dobra.
Dobra, Piotrek, trzeba to teraz ogarnąć.
Jak jest tutaj? Cina, no kto pierwszy dobiegnie, ten wygrywa. <laughs> Prosta impreza chyba.
Dajesz?
No już biegnę, w sensie płynę.
Płyniesz? Na dachu jest.
To muszę... Widzę, widzę. Wszedł do góry. Jestem pod tobą w wodzie.
Wiem, widzę. Twoją latarkę to wszyscy widzą.
Sorry. <laughs> Jak ja mam tu wejść bez latarki? To zamek.
Wow!
Muszę być zamek dookoła, ty.
Nie, już ci świecę. Po murkach skacz.
Skaczę.
O, patrzcie.
To jest jeden wielki mur, stary. Fuck. Mnie ugryzło mnie coś. Dobra, mam przewalone. Mam.
Że on jest przed nami.
I Wojtek, dostałem astmy. Jakiś mur jest, tu się nie da wejść nigdzie. Po jakimś ścianie, nie, nie wiem. Tak, po ścianie się.
Piotrek.
Co? Jesteś na murze?
Tak, i mnie ścigają.
To jest ziomeczek. Dobra, biegnij do celu po prostu, będzie szybciej. Nie strzelaj, bo broń Boże, bo nas zjedzą. O, żeż ty. Fuck!
Żyjesz?
Dobra, dostał ufałką! Nie żyje. Dostałem łomot. Odradzam się, spokojnie, spokojnie. Nie musisz się mnie martwić.
Nie będę.
<laughs> No, dopadł mnie znienacka.
Nie wiem, czekaj, ufałka, ufałka.
Ej, jakby zgiń, zgiń, będziesz szybciej.
O nie!
O, to ja popatrzę i się pośmieję z ciebie. Patrzcie, on tam biegnie. Aha, to jest dobra. Jak zginiesz, to cię do budynku teleportuję.
Aha.
Widzę cię, jak biegniesz.
Yy, zawsze walczę do końca.
No ty, dobra jest ta latara. Silna nawet.
O cholera.
No niedaleko miałeś. sześćdziesiąt trzy metry dokładnie.
<laughs>
Dobra, idę do budynku.
Się kręciłem w kółko.
Dawaj, chodźmy do tej Jade.
Dobra, gdzie jesteśmy? W Jade? U, U Jade czy gdzieś tam?
Fidan chciał ci coś powiedzieć.
No ja tu...
Porozmawiaj z nim. Jego
Jaki
Co to jest?
kumpel Rupert jest prawdziwym magikiem, jeśli chodzi o broń palną.
Fidan? Nie wiem, pogadałem z kimś.
Dzięki za cynk.
O, Rupert, pamię... pamiętaj, on ma broń.
To zbliżenie na twarz. Dobra, słuchaj, skoro jesteśmy w bezpiecznym miejscu,
Safe zone, nie?
tak, to będziemy tu kończyć w takim razie.
O, dobra, zjem sobie pizzę, która nie przyjechała.
I znowuż kończymy w tym samym miejscu, tak jak ostatnio na moim odcinku.
Tak, to jest twój dom.
W sumie tak. Piotrek, tym razem nie idziesz tutaj do tego dziecka.
O. <laughs> Nie uspokajaj go więcej.
Zostajesz. Zostaw, tak? Spokojnie chłopak sobie poradzi. E, więc y, dzięki wielkie za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobał. Jakby co, piszcie na komentarzach, co wam się nie podobało lub co się podobało. Łapki w górę. I zapraszamy we wtorek na kanał Piotrka na następny odcinek.
Słuchajcie, trzy łapki w górę i robimy challenge.
Tak. Dokładnie tak. E, on tak zawsze spontanicznie, to tak jakby co. <laughs>
Tak jest, oczywiście.
Wygląda wygodnie, wygląda wygodnie.
Piotruś sobie... Serio? Dobrze, to Piotruś pożegnaj się z widzami.
Cześć.
Pożegnał się, więc dzięki wielkie za oglądanie jeszcze raz i do zobaczonka. Heja!
Elo.